Dzień dobry, witam się z Wami w kolejnym filmie na moim kanale. Jak widzieliście w przebitkach, byliśmy na zakupach. Przygotowywujemy się do 60. urodzin taty. Zostało nam coraz mniej czasu. I zaraz Wam szybko pokażę, co kupiliśmy w Tedim i w Pepco. A tutaj, jak widzicie w tle, byłam w Biedronce i też Wam zaraz pokażę, jakie cudo udało mi się kupić. Rzecz to sobie wzięłam taką, nie wiem jak się to nazywa prawidłowo, ale taka trzepaczka. To jest taka mniejsza, fajna, poręczna. Na urodziny taty wzięłam taką girlandę, bo mamy w sobotę jego urodziny. Z napisem 60. Tutaj wzięłam sobie w Pepco tortownicę. Jeszcze w Pepco wzięłam sobie taką matę silikonową do ciasta. Nie było akurat innego koloru, to wzięłam taką różową. I jeszcze Igor sobie wziął baloniki na wodę. Mam nadzieję, że będziecie w miarę dobrze to widzieli, bo mam trochę kijowe tutaj światło. Obraz wygląda tak. To jest taki jakby marmurkowy wzór z takim tutaj srebrnym zdobieniem. Jest w kolorach fioletowo-różowych. Na żywo jest naprawdę przepiękny.
Jestem z niego bardzo zadowolona. Jedyne tylko co nie zauważyłam, to jest tutaj delikatnie pęknięty, ale nie dało się zauważyć, bo były tutaj takie te łapki. I jeszcze w Biedronce kupiłam taką krótszą szpatułkę do tortu. I jeszcze w Biedronce wzięłam sobie taką narzutę na łóżko w takim kolorze pudrowy róż. Bardzo fajna. I do tego wzięłam pościel. Był dzisiaj rabat minus 50% na drugą rzecz i pościel wyszła mi 27 chyba złotych, jakoś tak. Także całkiem fajnie.
Tam.
Co tam?
Tu.
Co tutaj?
Tam będziemy.
Tam dajemy obraz? Tutaj powiesiliśmy go tutaj na tej ścianie. Tutaj akurat w tym rogu za niedługo stanie stół, więc będzie tak fajnie nad stołem. Zielone były ładniejsze, bo były jeszcze takie zielone, tylko zielone miały złote ramki. Przed chwilą był jeszcze kurier. Przyjechały mi trzy paczki do tortu z akcesoriami. I już wiem, że jedna to jest totalny niewypał. Pokazuję Wam, co zacznę od tej najważniejszej paczki. Tutaj mianowicie jest to opłatek do tortu. I niestety z mojej winy nie popatrzyłam sobie na rozmiary. Zamówiłam największy. Nie sądziłam, że będzie aż taki duży. Nie zdążę już zamówić drugiego, więc pozostanie mi tylko po prostu go tutaj wyciąć, bo nic innego już z tym nie zrobię. Druga paczka. Tutaj do ozdabiania tortu musiałam kupić takie formy, odbitki takiego jakby drzewa. Nie mogę się do nich dostać. O, formy plastikowe. I właśnie z tych forem, dokładnie z tego, będziemy odbijali wzór drewna na masie. Myślałam, że będzie trochę większy, no ale okej, niech już będzie. I tutaj już ostatnia paczka. Tutaj mamy lukier plastyczny. I zobaczymy, czy mamy dobry kolor. Tak on wygląda. Myślę, że będzie ok. I wzięłam sobie go dwie paczki, żeby mi nie zabrakło. Zabieram baloniki. Idziemy pompować. Igor będzie miał frajdę.
Atakuję ciebie.
Ja cię zaatakuję zaraz. Nawet nie próbuj. Igor, ty draniu jeden. Nie we mnie, nie wolno w nikogo. W płyty.
Igor, daj Nelly jednego.
Ale jeszcze nie ma balonu.
Słuchajcie, sprzątam właśnie lodówkę i miałam tam takie mięso z rosołu, które sobie podsmażyłam z cebulką i robię właśnie z nich takie mikroskopijne uszka dla Igora. I chciałam Wam powiedzieć o tej macie z Pepco. Jest naprawdę super, świetnie mi się tutaj ciasto na niej wałkowało. Nic mi się nie odkleja, w ogóle ciężko ją odkleić, ale nic mi się nie rusza, ona nie ucieka, także jest super. Pomocnik mi się tutaj uruchomił. Właśnie wałkuje ciasto, przed chwilą je wycinał i nawet próbował zlepić pieroga. Prawie mu się udało, tak? Tylko mu trochę farsz uciekł, nie? Ale to nic, poprawimy. Nie wiem, czy uda mi się Wam to pokazać, czy kamera tak to odda, ale patrzcie, jaka niedaleko nas na Krakowie jest burza.